Witajcie kochani, z tej strony oczywiście Recker, witam was w kolejnym odcinku kariery Wolfsburgiem. Wybaczcie mi za tą zamułkę, ale no tak wyszło, jestem po prostu dzisiaj troszeczkę zmęczony. Dopiero co wróciłem z Orlika, jako że właśnie coraz cieplej jest, to coraz mniej czasu mam jakby przy komputerze spędzonego i coraz więcej spędzam sobie właśnie na dworzu i wam też również to polecam. Tymczasem jak widzicie zaczynamy drugi sezon i mam nadzieję, że zaczynamy go z przytupem, ponieważ będziemy próbowali tutaj sprowadzić różne gwiazdy światowego formatu do naszego klubu, do Wolfsburga właśnie. No cóż, mam nadzieję, że po pierwszym bardzo, bardzo dobrym sezonie w moim wykonaniu, no niektóre gwiazdy skuszą się na dołączenie, jako że wiadomo, no, mistrzostwo to nie jest taka błahostka. I tutaj widzicie, no tutaj troszeczkę z różnymi gwiazdami rozmawiałem, z Günterem, z Schüle, z Ter Stegenem, no i kilkoma tam innymi ludźmi. Tutaj jak widzicie, Ter Stegen jest bardzo uparty, ale w końcu mi się udaje go przekupić. No i tutaj zaakceptowałem ofertę Caliguri z dniem dzisiejszym niestety nie będzie w naszym zespole, a tutaj za 35 milionów 120 tysięcy premii, znaczy pensji. Dołączy do nas Marc-Andre Ter Stegen, przepraszam. No i tutaj Max Grun jeszcze odszedł. Wybaczcie, że tak muszę jakby się już szybko mówić, ale po prostu nie wyrabiam z tym, co się dzieje na ekranie. Tutaj już pierwsza akcja w meczu z Southamptonem. No to jeszcze wiadomo, ten początek sezonu, czyli mecze te najmniej ważne, czyli te mecze towarzyskie. Ale pierwsza akcja, znaczy druga akcja, przepraszam, Voland cudownie mija boisko, strzela i świetnie wykończył lewą nogą. No zrobił to naprawdę finezyjnie, spójrzcie na rozstawienie jego nóg przy strzale. Uwaga, pęk, cudownie, naprawdę w prawy róg bramki i mamy 1-0. Tymczasem Schürrle, cudowne podanie do Lacazette'a, on tutaj biegnie, na skrzydełku jest, myk, dośrodkowuje, ale niestety Zhang, Sixe, whatever, nie wiem jak to się wymawia, spieprzył troszeczkę. To już nasza nowa gwiazda Nkadu biegnie, strzela, ale no wykończenie zdecydowanie nie jest jego mocną stroną. I akcja tym razem Southamptonu, a jednak nie, bo jak widzicie znowu nasz Chińczyk tutaj przejmuje piłkę, podaje do Nkadu, Nkadu, ten mija wszystkich obrońców, strzela, tym razem ładnie strzelił, nie udało się, ale Lacazette dobił w bardzo pięknym stylu, naprawdę tutaj z takich nożyc, przewrotki, nie wiem jak to w sumie nazwać. W każdym razie zrobił to naprawdę genialnie. Póki jeszcze bramkarz właśnie był na ziemi, ten stwierdził, wykorzystam to, no i mamy 2-0.
No, widzicie, bramkarz troszeczkę spóźnił się z interwencją. Tutaj jest rzut wolny dla Southamptonu, jak widzicie, jest zupełnie nieudany. No i 90. minuta, kończymy spotkanie 2-0, dość skromne zwycięstwo, ale mimo wszystko jestem zdecydowanie zadowolony. Player of the match Rodriguez. Nie wiem dlaczego, ale no tak został wybrany, ja się nie będę kłócił. Tutaj już jak widzicie pensja z Niklasem Süle będzie tutaj troszeczkę rozpatrywana. Symulowałem mecz z Fiorentiną 1-0. Süle dołączył do naszego zespołu, a tymczasem mamy kolejne, jak widzicie, spotkanie z Frankfurtem. No i od razu tutaj pierwsza akcja. De Bruyne ładnie przyjmuje piłkę. Strzał. No i jak widzicie, niestety poblokowany przez obrońców i piłkę wyłapuje. Lacazette ponad bramką, 8 minuta, nieudana interwencja. Tymczasem tutaj ładnie De Bruyne biegnie z piłeczką, stwierdził, że nie będzie podawał, sam spróbuje to wykończyć. Mija obrońców fake shotem, to znaczy to się nazywa chyba jakoś inaczej niż fake shot, ale w każdym razie to nieważne, bo ładnie wykończył. Mamy 1-0 w 14 minucie. No, zdecydowanie bardziej opłacało mu się właśnie tutaj samemu prowadzić akcję, no ale nieważne, tutaj kolejna już akcja Lacazette, mija obrońców, jak to on ma w zwyczaju, strzela i mamy gola. No z tej strony nieczęsto mi się wydaje, że strzelam nim bramkę, chociaż zresztą z każdej strony da się nim strzelić bramkę, ale z tej strony myślę, że raczej rzadziej. Dlatego tym bardziej jestem zadowolony z tego, że tak właśnie to się skończyło, ale już kolejna akcja, doliczony czas gry i no widzicie, faulowany Lacazette przy polu karnym. Szkoda, naprawdę szkoda, że no bo było blisko do pola karnego, także myślałem, że już karniak, ale jednak nie. Zastanawiałem się, kim właśnie wykonać ten rzut wolny, przepraszam. No i wybrałem dość nietypową personę, ponieważ wybrałem Rodrigueza. No i zobaczymy, czy właśnie Ricardo Rodriguez da radę, ale niestety metalowy pręcik i na tym kończymy właśnie pierwszą połowę. Już w drugiej połowie Volland cudownie biegnie, minął obrońców i uwaga, uwaga, świetna pozycja, ale stwierdził, że odda tego gola Lacazette'owi, jako że wie, że ten na 100% będzie walczył o koronę króla strzelców. No to stwierdził, że czemu nie, asysta też się przyda, a dobro drużyny jest najważniejsze. Zresztą był na gorszej pozycji, ale tutaj próbował Volland właśnie swoich sił, nie udało mu się, ale Hunt, mocny strzał zablokowany przez Oczipkę i Schürrle dobija z główki, główka się nie udała, no to dobija po prostu z nóżki i w ten właśnie sposób mamy 4-0. To już jest niestety koniec tego spotkania, 4-0, naprawdę fajny wynik. Tymczasem, kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie moich odcinków, za obejrzenie również tego odcinka, bo to już na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że było wystarczająco żywo i wystarczająco dużo bramek. Tutaj jeszcze, jak widzicie, sprzedałem Hunta. Także dzięki wam, kochani, na razie, do zobaczenia, pa pa.